Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku GTA 5 online na moim kanale. Dziś kolejny legalny biznes, czyli rozwożenie gazet. Na razie zrobiliśmy na magazynie pracę 48 tysięcy zrobiliśmy, o ile dobrze pamiętam. Albo 40 tysięcy? 40 tysięcy. 10 dostaw, aby odblokować cenę promocyjną na jakieś Dinkę Trust. To jest jakiś motor. 4 minuty? A, jakiś pozostaje czas, tak? 4 minuty na jedną gazetę. Im szybciej, tym więcej czasu. Czekajcie, wyłączę muzykę. Warto się też nie wywalić. Ciekawe, o czym te gazety napisane. Gdzie to trzeba iść? Ty. A, trzeba to rzucić. Ty, nie trzeba w sumie schodzić z wozu. 5 koła już jest na naszym koncie. Powiem tak, dla początkującego dobry biznes. <clears throat> Masz dużo czasu na gazety, to możesz sobie pozwolić na to. Ty. Nie zaliczyło mi? A mogę to nie, nie mogę tego.
Jeszcze po tym biznesie nam zostanie straż pożarna wreszcie. Będę strażakiem. Gasić pożary. Wyjazd OSP. Nie wiem.